Nawet mogiły są ich zapomniane, ale niech będą w pamięci naszych serc. I za tą naszą ojczyznę dzisiaj, żeby była domem dla wszystkich Polaków. Bez względu na orientacje polityczne, na przekonania religijne, na takie czy inne, bo wszyscy budujemy nasz wspólny dom, Polskę. I w tej intencji pragnę sprawować tę najświętszą ofiarę mszy świętej, a wy, moi drodzy, skoro tu jesteście, to też swoją modlitwę jak cegiełkę do tego dołóżcie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który jest i który był, i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Tak po ludzku przywitaliśmy się, żeby tutaj każdy czuł się godny, nieważne w którym miejscu świątyni stoję, każdy z nas jest miły Panu Bogu i Jego obecność tu jest miła. I świadczy o naszej trosce za ojczyznę. Teraz, aby ta nasza modlitwa miłą była Bogu w pełni, przeprośmy Boga i siebie wzajemnie za wszelkie zło. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu.
Się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje